Miejsce, gdzie narodził się Zbawiciel. Ale kiedy posłał tam trzech królów, zadrżał on i, jak mówi święty Łukasz, cała Jerozolima. Stało się coś niezwykłego, przeraził się, bo mędrcy ze wschodu zapytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski. A przecież to on sprawował władzę, on był królem żydowskim, ponieważ usłyszał proroctwo ze Starego Testamentu o tym, że przyjdzie Mesjasz, król, dlatego przeraził się. Wydał straszny wyrok. Posłał swoich żołnierzy, aby zabijali w okolicach Betlejem wszystkie dzieci do lat 2, nie wiedząc, który jest tym zagrażającym jego władzy. Wydał tak straszny i tak okrutny wyrok. Herod był wielokrotnie żonaty, miał wiele żon, stać go było na to, ale też chciał zapewnić temu swojemu królestwu zależnemu od Rzymian, chciał zapewnić następcę. I dlatego miał wiele dzieci. Ale kiedy dowiedział się, że jego najstarszy syn spiskuje razem z matką, kazał zabić swojego syna. Nie tylko zabijał niewinne dzieci, szukając Mesjasza, ale posunął się do czegoś tak okrutnego. W walce o tron kazał zabić swojego syna. Jego synem i jego następcą był Herod Antypas, który rządził Palestyną pomiędzy 22 a 39 rokiem po narodzeniu się już Pana Jezusa, a więc ten czas, kiedy Pan Jezus podjął publiczną działalność. I to właśnie do niego Poncjusz Piłat odesłał Pana Jezusa Po to, aby dopełnić pewnej formalności. Poncjusz Piłat, namiestnik rzymski, wiedział, że cała władza poddanych cesarza jest w jego rękach. On mógł zatwierdzić wyrok, ale może chciał zyskać przychylność Heroda Antypasa i Żydów, dlatego wysłał tam Pana Jezusa. Herod, kiedy zobaczył Jezusa, zaczął go wypytywać, zaczął zadawać mu pytania, ale paradoksalnie Pan Jezus nie odpowiedział. Pan Jezus nie podjął dialogu z Herodem Antypasem. I wtedy Herod wydał Pana Jezusa Sanhedrynowi, a oni wykonali wyrok wcześniejszy Poncjusza Piłata. Drodzy bracia i siostry, w naszych rozważaniach pasyjnych, w naszych rozważaniach gorzkich żali patrzymy na Pana Jezusa oczyma tych ludzi, którzy spotkali Go na swojej drodze. Tych ludzi, którzy, można powiedzieć, przyjmowali wobec Jezusa negatywną postawę z różnych względów, z różnych powodów. Widzieliśmy Judasza zdrajcę, który był bardzo blisko z Panem Jezusem, przywitał się z Panem Jezusem pocałunkiem pokoju. To był pocałunek zdrady. Widzieliśmy tych, którzy w imię zachowania swojej władzy duchowej w narodzie izraelskim, Annasz i Kajfasz, którzy wydali wyrok na Pana Jezusa niesłuszny i niesprawiedliwy, przywołując fałszywych świadków. Widzieliśmy Poncjusza Piłata, tego, który umył ręce. W tym geście chciał powiedzieć: nie mam nic wspólnego z tym człowiekiem, a jednocześnie potwierdził wyrok Sanhedrynu. Dzisiaj patrzymy na tych, którzy sprawują władzę w Izraelu, w Palestynie, w czasach, kiedy Pan Jezus się narodził i w czasach, kiedy Pan Jezus został niesłusznie skazany na wyrok śmierci przez ukrzyżowanie. Najgorsza, najbardziej okrutna śmierć. Śmierć, która sprawiała, że skazańcy długo cierpieli. Ta śmierć w myśl Rzymian miała być przestrogą, miała być ostrzeżeniem, by nie popełniać zbrodni, by nie popełniać strasznych przestępstw, za które była przewidziana kara śmierci. Pan Jezus przyjął ten wyrok i Pan Jezus W jakimś sensie też zetknął się z tymi właśnie dwoma okrutnymi władcami. Zadajmy sobie pytanie, czy każdy władca musi być okrutny? Czy każda władza musi być taką straszną władzą? Przecież jak patrzyliśmy na koronację króla Wielkiej Brytanii, króla Anglików, króla wielu krajów, które jeszcze ciągle należą do wspólnoty narodów angielskiej, brytyjskiej, wspólnoty narodów, na króla Karola, jak ubierał się w te piękne szaty. W sercu człowieka budzi się zazdrość i budzi się lęk. Ale przy okazji tej wielkiej koronacji przypomniano też księżnę Dianę i przypomniano tę dziwną śmierć. Czy zawsze władza musi być związana ze śmiercią, z usuwaniem swoich przeciwników? Czy zawsze władza musi być związana z okrucieństwem, ze złością? Z jednej strony tak to pięknie i atrakcyjnie wygląda, tak pociąga. Diamenty, perło, korona, którą się wkłada na głowę, ogromne bogactwo, nieprawdopodobne, które wręcz trudno na cokolwiek zwykłemu śmiertelnikowi przeliczyć. I z drugiej strony ta chęć rządzenia, kierowania i nadużycia związane z władzą. I nie tylko chodzi o królów, nie tylko chodzi przecież o tych, którzy ubierają koronę, ale dzisiaj, kiedy patrzymy na Heroda Wielkiego i na Heroda Antypasa, to myślimy o tych wszystkich, którzy sprawują władzę. Czy zawsze, żeby zdobyć władzę, trzeba zabijać? Czy sprawując władzę, trzeba neutralizować swoich przeciwników? Herod Wielki, Herod Antypas chcą powiedzieć, że nie ma innej drogi. Dziel i rządź to stara zasada rzymska, divide et impera. Podziel, a potem sprawuj władzę. Kiedy patrzymy na trony różnych krajów, sąsiednich krajów, to patrzymy, ile tam było krwi, ile tam było nieszczęść, żeby wejść na tron. Na różne sposoby eliminowano przeciwników, zabijano małe dzieci, bo to mógł być następca tronu. Eliminowano przez otrucie. Caryca Katarzyna poduszką udusiła swojego męża Pawła I, cara Pawła I, po to, żeby zdobyć pełnię władzy.
Czy każda władza musi tak działać, musi tak postępować? W tym roku obchodzimy tysiąclecie pierwszej polskiej koronacji. Pierwszym królem koronowanym, bo pierwszym władcą, który przyjął chrzest Polski, był Mieszko I, ale królem był jego syn Bolesław Chrobry. I kiedy patrzymy na Bolesława Chrobrego, 1025 rok, przyjmuje koronę z rąk arcybiskupa gnieźnieńskiego, koronę, którą przyznaje mu cesarz rzymski. Koronę jako symbol władzy, a potem patrzymy na królową Jadwigę, na Władysława Łokietka. Wśród tych władców były kobiety i byli mężczyźni. Jako Polacy z dumą mówimy o tym, że w Polsce nie wchodziło się na tron przez ojcobójstwo, czy dzieciobójstwo, czy bratobójstwo, ale poprzez dziedziczenie tronu, czy też poprzez wolną elekcję, bo były też takie czasy. Wiemy, że było też dużo i w tym względzie różnych nieszczęść, bo przecież przekupywanie tej szlachty, która głosowała. Ale z dumą możemy powiedzieć, że w Polsce nie zabiliśmy żadnego króla. To znaczy, że jest inna droga, to znaczy, że jest inna alternatywa, to znaczy, że jest inna możliwość. Dlaczego władza tak deprawuje? Władza to instynkt rządzenia i kierowania drugim człowiekiem. Może popychać do strasznych okrucieństw. Jak słyszeliśmy, Herod Wielki swojego pierworodnego zabił, bo uważał, bo ktoś mu doniósł, że spiskuje razem ze swoją matką i chce zasiąść na jego tronie. Drodzy bracia i siostry, władza daje pewne poczucie wewnętrznej satysfakcji. Mówiąc językiem współczesnym, adrenalina idzie w górę, kiedy człowiek ma władzę i to nie tylko, żeby zasiąść na tronie, ale nawet władza na 4 lata w Sejmie, w parlamencie, w rządzie. I ta władza może popychać do różnych decyzji, do różnych okrucieństw. Znałem w Hucie taką sytuację rodzinną. 5 dzieci, można powiedzieć, piękna, wspaniała rodzina. I nawet poprosili jego mamę, mamę ojca tej rodziny, żeby przyszła im pomóc, bo oboje pracowali.
On pracował w hucie, ona była katechetką w tamtych czasach, kiedy ta katecheza była przy kościołach, ale byli już świeccy katecheci. Skończyła studia na Wydziale Teologicznym, wtedy jeszcze nieuznawanym tu w Krakowie przez władze państwowe, czyli dawne lata, jeszcze lata komunizmu. Kiedy wracała do domu, szczególnie w zimie, po późnych lekcjach przy parafii, czasem wikariusz odwoził ją zwykłym maluchem. Wtedy mieć ten samochód, małego Fiata, to było wielkie szczęście, wielka sprawa. I kiedyś teściowa zobaczyła to i zapytała, czy ty wiesz? No więc się zainteresował, czy on wie, wszystko wiedział w swoim domu. Kto odwozi twoją żonę i co to znaczy? Oczywiście wyobraźnia zaczęła działać. Byli szczęśliwym małżeństwem. Nie było przemocy fizycznej, ale była cisza. Cisza, która była czymś strasznym, ponieważ prowadziła do wewnętrznych rozterek. Dzieci pytały, co się dzieje, nie rozumiały tego, dlaczego tatuś nie mówi do mamy. On był panem domu, on miał władzę. Wystarczyło jedno podejrzenie. Drodzy bracia i siostry, władza. Władza, ta władza czasem z urzędu, władza gdzieś na jakimś stanowisku, ale też w domu, w rodzinie różnie bywa. Czasem mąż kieruje rodziną, czasem żona, czasem jakoś wzajemnie się uzupełniają. Czasem jest tak, że ktoś dla świętego spokoju podporządkowuje się. Władza może powodować takie niebezpieczeństwa. Przykład Heroda Wielkiego i Heroda Antypasa pokazuje, jak straszna może być władza, jak okrutna może być władza. Pan Jezus wobec tego młodszego Heroda Antypasa milczał, już nie podejmował z nim dialogu. Jeszcze z Piłatem Poncjuszem rozmawiał. Jeszcze mu tłumaczył, królestwo moje nie jest z tego świata. Poncjusz Piłat się uspokoił, bo jemu chodziło o władzę cesarza rzymskiego. A skoro nie występował przeciwko władzy cesarza rzymskiego, umył ręce, nie chciał z tym mieć nic wspólnego. Drodzy bracia i siostry, władza może być też służbą.
Karol Wojtyła, jeszcze jako arcybiskup krakowski, rozpoczął proces beatyfikacyjny królowej Jadwigi. Proces historyczny, bo kult królowej Jadwigi był kultem, który był od samego początku, od momentu jej śmierci, bo zachowało się nawet kazanie pogrzebowe na cześć królowej po jej śmierci. I w tym kazaniu jest mowa o jej cnotach i o jej przymiotach. Karol Wojtyła prowadził ten proces jako metropolita krakowski, a potem kanonizował królową Jadwigę na Błoniach i przypomniano tę postać, kim ona była. Po dziadku, po łokietku, po babce miała prawo do korony polskiej. Panowie polscy powiedzieli, będzie królową, była córką króla węgierskiego, ale musi wyjść za mąż za tego, którego my jej wybierzemy. Już wcześniej była zaręczona z Habsburgiem, ale żeby mieć władzę, rodzina powiedziała, zaakceptujemy warunki panów polskich. Została wydana za króla Władysława Jagiełłę. Ona sprawowała władzę razem ze swoim mężem. Była nazywana królową Polski. Nie małżonką króla, ale królową Polski. Zresztą wcześniej była koronowana na króla Polski niż jej mąż Władysław. Jadwiga, wiemy, że sprawowała władzę w sposób miłosierny. Rzeczywiście przemierzała Królestwo Polskie od Krakowa przez Biecz aż po najbardziej odległe zakątki tego ówczesnego państwa. Ona przyłączyła Brody Czerwieńskie do Polski, ale wszystko czyniła pokojowo. Potrafiła rozmawiać z ludźmi. Tam, gdzie przebywała, zakładała szpitale, po to, aby ci najubożsi mieli jakąś formę opieki zdrowotnej. Władza może być służbą. Do grobu dano jej, do trumny, do grobowca tego, który odnaleziono, odkryto w katedrze wawelskiej, dano jej berło drewniane, zaledwie pozłacane, ponieważ wszystkie swoje kosztowności przekazała na rzecz Akademii Krakowskiej i ubogich. Dlatego do grobu nie wkładano jej złotego berła. Drodzy bracia i siostry, władza może być służbą. Wtedy, kiedy człowiek chce, wtedy, kiedy człowiek zdecyduje, kiedy podejmie właśnie taką decyzję. Dlatego dzisiaj, kiedy patrzymy na Pana Jezusa, który staje wobec władzy, jako małe dziecko uciekał przed Herodem, uciekał do Egiptu razem ze swoimi rodzicami. Jako dorosły Mężczyzna stanął wobec Heroda Antypasa. Milczy wobec tej władzy, bo sam przypomina, nie na to przyszedłem na świat, aby panować i królować. Na jego głowie jest korona cierniowa, symbol cierpienia. Jest królem, ale jak sam podkreśla, królestwo moje nie jest z tego świata. Rozważając w gorzkich żalach mękę naszego Zbawiciela, uczmy się tego, abyśmy tę władzę, którą sprawujemy, władzę w tym wymiarze zwyczajnym, ale też czasem w wymiarze społecznym, nie tylko w domu, ale i w społeczeństwie, abyśmy ją sprawowali tak, by służyć, a nie panować. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam tak uczcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie uznawali owocu Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie święty sakrament. Teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie święty sakrament. Teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.